Partnerem medialnym programu jest Antyradio. Sponsorem programu jest Triumph Polska. Marka A D B L, producent profesjonalnych kosmetyków samochodowych. Malaguti na dobry początek, rider store kropka p l. Masz kolizję drogową? Dzwoń, my się wszystkim zajmiemy. Centrum Motoryzacji Bemowo. Sponsorem programu jest marka Indian Motorcycle. Witajcie w Motośladzie. Dziś w programie poznacie Mariusza, którego pasjami są motocykle, podróże i kamery. W stajni motocyklowej budują dakarową Afrykę. Enrico opowie o kulturze jazdy w R P A. Z Mariuszem spotkałem się z kilku powodów. Po pierwsze, firma, którą prowadzi, poważna firma, ma to do siebie, że jest tam wielu motocyklistów. Jak to się stało? Czy dobierałeś ludzi pod tym kątem, żeby jak najwięcej osób jeździło motocyklami, rozumiała twój zapał?
Nie, absolutnie nie. To raczej, raczej stało się przypadkiem, tak się, tak się po prostu złożyło. Cieszy mnie to oczywiście, natomiast nie, nie wybieraliśmy w ten sposób ludzi.
Dobrze, to teraz, teraz słówko na temat twojej jazdy. Jak dawno zacząłeś jeździć i z tego co wiem, jeździsz dużo w trasy. To jest fajna pasja. Jak znajdujesz na to czas? To trzecie pytanie.
Z tym czasem jest, jest trudno oczywiście, natomiast tak, na motocyklu jeżdżę w zasadzie od osiemnastego roku życia, z tym, że z przerwą. Na tych, na tych dużych maszynach jeżdżę od lat około dziesięciu. Wróciłem po jakiejś przerwie, po prostu wróciłem do, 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 tej, do tej pasji, no i od tego czasu jest, jest to moja zdecydowanie jedno z moich takich podstawowych dwóch hobby w życiu. Z, ze znalezieniem czasu jest rzeczywiście kłopot na te wyjazdy, pracując, robiąc to, co robię. Natomiast no, staram się no, kilka razy do roku, trzy, cztery razy do roku gdzieś, gdzieś wyjechać. Niekoniecznie są to bardzo długie wyjazdy, ale jest to do zrobienia, tak? Jak, jak ktoś chce, to, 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 to potrafi, tak?
Wyprawa marzeń.
Powiem Ci, że ja mam wiele takich kierunków, o których marzę i, i, i mam nadzieję, że wszystkie uda mi się zrealizować. I to są kierunki od, od Szkocji poprzez Serbię, Czarnogórę, Albanię. I to jeszcze są, myślę, że takie, takie kierunki, które dosyć, dosyć popularne, dosyć, dosyć często pewnie to słyszysz. Natomiast bardzo bym chciał za trzy lata, i to jest taki, taki dosyć konkretny plan, dokładnie za trzy lata, we wrześniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku chciałbym pojechać do, do, do miasta Biesłań w Rosji.
Nie wiem, czy kojarzysz, to będzie dwudziesta rocznica tych tragicznych wydarzeń, kiedy, kiedy zginęło tam no, kilkaset dzieci. I chciałbym pojechać, pojechać tam być może w grupie, małej grupie motocyklistów, żeby oddać hołd po prostu tym, tym którzy tam zginęli w tym, w tym, w tym tragicznym wydarze-, wydarzeniu. Wracając, można jeszcze sobie zafundować przepiękną wyprawę przez Turcję, Grecję, Bułgarię, Rumunię z powrotem do Polski. Także o czymś takim myślę, to, to będzie moja, moja wyprawa życia, myślę.
No teraz przejdźmy do kamer jako takich. Prowadzisz firmę, która jest związana ze sprzedażą sprzętu tego typu między innymi i zadam ci pytanie dotyczące różnicy między Action Cam, którą czasami ludzie montują na swoich motocyklach, na kaskach, a taką kamerą, powiedzmy, stacyjną, która pracuje bez przerwy.
Tak, no jest, jest zdecydowana różnica. Action Camy używamy po to, żeby, żeby zarejestrować ten moment, tak? Ten, ten, złapać ten, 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 ten moment, który, którym, którym może być, nie wiem, fajna trasa, jakieś, jakieś ciekawe wydarzenie, które nam się udało zauważyć. Wideorejestrator jest bardziej dla bezpieczeństwa. Wideorejestrator jest, jest urządzeniem, które rejestruje nam obraz i to najlepiej jak robi to i z przodu, i z tyłu motocykla na stałe, w, w tak zwanej pętli. I zapewnia nam, czyli zapewnia nam pełną rejestrację obrazu, niezależnie od tego, czy, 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 czy mamy naładowaną baterię, czy nie mamy naładowanej, ponieważ jest połączony, podłączony jest bezpośrednio do układu zasilania motocykla. I służy generalnie temu, by dać nam pewność, że w sytuacji, kiedy, kiedy coś się zdarzy na, na, na drodze, a tych sytuacji jest masa, tak? To, to jak, jak wiesz, zdarza się bardzo często, żeby, żebyśmy uniknęli niepotrzebnych sporów, żebyśmy uniknęli niepotrzebnych dochodzeń, czyja, czyja jest wina.
Wiesz, ja miałem ostatnio sytuację, w której pewna zaleta kamery, którą też mam zamontowaną na motocyklu, właściwie dwóch kamer, mi się przydała. E, jechałem motocyklem i zgubiłem coś. Nie przyznam się, co to było, bo mi wstyd, ale to odleciało. E, wróciłem do domu, sprawdziłem e, na tylnej kamerze, kiedy to odfrunęło. Ten system rejestruje też nasze położenie. E, według tego miejsca byłem w stanie zawrócić, znaleźć tę rzecz. E, to jest w ogóle kosmos, kompletny kosmos. No i jeszcze jedna funkcja, o której warto wspomnieć, to jest rejestracja prędkości, którą można wyłączyć, jak ktoś nie chce, ale w momencie, kiedy na przykład dochodzi do takiej sytuacji, zatrzymuje nas policjant i mówi nam, pan jechał sto dziesięć na pięćdziesiąt, a my mówimy, nie, panie policjancie, spotkamy się w sądzie, bo ja mam zarejestrowany dokładny przebieg drogi i prędkość w chwili, kiedy pan mi łapał, bo nawet podniesienie lizaka przez pana się nagrało.
Tak, zgadza się. Te kamery mają oprócz, oprócz tego, że nagrywają obraz w takiej no idealnej, możliwie najlepszej jakości, to posiadają wbudowany G P S, system G P S, który zapewnia To, że mamy zarejestrowane zarówno położenie, jak i prędkość, z którą się, z którą się w, w danym momencie poruszamy i to rzeczywiście może nam w wielu sytuacjach bardzo, bardzo pomóc, a te nagrania są uznawane powszechnie w polskich sądach jako, jako dowód w przypadku, w przypadku tego, tego typu sporu.
No i tym sposobem poznaliśmy szefa firmy, motocyklistę, a zarazem człowieka doświadczonego na drodze. Wielu z Państwa także miało taki moment, kiedy jeździliście starymi motocyklami, M Z-kami, W S-kami i tak dalej. Potem e, była przerwa, kiedy pojawiły się na rynku nowoczesne motocykle, wróciliście do jazdy. I to tak właśnie mniej więcej wygląda. Ale potem pojawia się taki moment, że szukamy właśnie tych klasyków po to, żeby je odremontować i gdzieś tam postawić w garażu. Czy też myślałeś o czymś takim?
Myślałem o czymś takim, powiem Ci szczerze, że jest to, jest to droga zabawa obecnie, ponieważ bardzo chciałbym, chciałbym odkupić motocykl, który używałem w młodości, w M Z K, M Z K E T Z dwieście pięćdziesiąt, Jawę C Z i to są motocykle, które, za które w tym momencie trzeba wydać spore pieniądze.
O tym pomyślimy jeszcze. Dzięki Ci bardzo.
Dziękuję bardzo.
Sponsorem programu jest Triumph Polska. Marka A D B L, producent profesjonalnych kosmetyków samochodowych. Malaguti na dobry początek. Rider Store kropka p l. Masz kolizję drogową? Dzwoń, my się wszystkim zajmiemy. Centrum Motoryzacji Bemowo. Sponsorem programu jest marka Indian Motorcycle. Trzeba powiedzieć, że w stajni motocyklowej pomysłów ci dostatek. Zatem materiał, który Państwo za chwilę zobaczą, będzie dotyczył i historii, i współczesności, no i nowego pomysłu chyba, Paweł.
Tak, zupełnie coś nowego, chociaż tak naprawdę chyba najbardziej zbliżonego do naszej codziennej działalności, tak? Gdyż na co dzień zajmujemy się takimi motocyklami. Jest to projekt taki nowobudowany u nas w stajni, czyli taki składany motocykl z kilku tak naprawdę, ale jednym jego głównym jakby założeniem jest to, żeby przypominał jak najbardziej, żeby był troszeczkę taką repliką, może nie w dosłownym tego słowa znaczeniu, Dakarowej Afryki, tak? Pomysł o tyle ciekawy, że tak naprawdę w większości zrealizujemy go za pomocą części, które mamy. Stąd też taka nazwa Rally Brush, trochę yy, rajdowa szczotka, która będzie tak naprawdę zamiataniem części z garaży. Przez te dwadzieścia lat naprawiania Transalpów i Afryk trochę nam się tego nazbierało.
Ramą tego motocykla też to jest to ciekawe, jest to mój pierwszy Transalp, którego mam już praktycznie, no żeby nie skłamać, ponad dwadzieścia lat. Kupę czasu ten motocykl ze mną gdzieś tam jest, raz był w lepszym stanie, raz w gorszym, teraz jakby powstaje od nowa, jak Feniks z popiołów. Natomiast tutaj bardzo fajna rzecz, udało nam się namówić pana Tomka Staniszewskiego, który jest organizatorem jednej z najfajniejszych imprez takich o charakterze, można powiedzieć, rajdowo-amatorskim. Dokładnie nazywa się ta impreza Enduro Rally dwadzieścia cztery, do stworzenia takiej ciekawej klasy, bo do tej pory tam startowały albo enduraki, albo jakieś turystyczne enduro. Natomiast od tego roku będziemy mogli tam zobaczyć klasę Dakar Legend. To będzie klasa oparta na motocyklach, które gdzieś tam kiedyś miały cokolwiek wspólnego z Dakarem. Oczywiście nie mówimy tutaj o stricte motocyklach dakarowych, bo wiadomo, te motocykle są strasznie drogie, jest ich bardzo mało. Natomiast mówimy o motocyklach, które wywodzą się jakby troszeczkę genetycznie z Dakaru, czyli na przykład Africa Twin, czy powiedzmy Transalp, czy jakiś Derbik, tych motocykli jest masę, czy oczywiście jeden z najfajniejszych dakarowych motocykli, czy na przykład B M W R sto czy R osiemdziesiąt P D. Dla takich starszych właśnie motocykli, które nawiązują do Dakaru, żeby taka klasa była, to będzie klasa oczywiście o charakterze bardzo adventure'owym, amatorskim, nie będzie tam żadnego hardkoru. To jest dwudniowy rajd, więc tam zobaczycie naszego Transalpa, bo to będzie rama z Transalpa, silnik jeszcze z czegoś, trochę nakombinowany motocykl, natomiast tam go zobaczycie później w akcji, a w międzyczasie gdzieś tam będziecie mogli śledzić jego budowę na naszym kanale na YouTubie.
Paweł, reasumując, gdyby ktoś chciał włączyć się do takiego rajdu, czy jest jakaś granica wiekowa motocykli, które mogą startować? Jeszcze raz to przypomnijmy.
Jest. Postanowiliśmy postawić tą granicę najprościej jak się dało, czyli na poprzednim stuleciu, tak? Muszą być to motocykle z poprzedniego stulecia, co ważne, konstrukcyjnie z poprzedniego stulecia, tak? Czyli jeżeli mówimy na przykład o Afryce R D zero siedem, która no niewątpliwie jest motocyklem z poprzedniego stulecia, a była produkowana nieco dłużej, tak? Bo można było spotkać ją w produkcji dwa tysiące, tam nie pamiętam do którego roku, ale dwa tysiące ileś była ona produkowana. Tak jak najbardziej może być, tak? Ważne jest to, żeby wszystkie te motocykle, i tutaj jest najważniejsza, najważniejsza rzecz z regulaminu, one mają być zrobione zgodnie z epoką, czyli chcemy uniknąć takich potworków, bo była taka moda na tworzenie takich potworków, że na siłę, no takich karoplusów, nie? Czyli braliśmy stary motocykl enduro i wkładaliśmy do niego nowe zawieszenia. Nie, to nie, to, to nie ta idea, to się tutaj kłóci, to się nie klei. To uważam, że w dzisiejszych czasach każdego stać na porządny nowy motocykl enduro, czy też nowszy. Nie trzeba z ładnych, starych, legendarnych motocykli na siłę próbować robić motocykli nowszych. Tu chcemy, żeby to było nawiązanie do epoki, dlatego tutaj też, jak widzicie przy tym motocyklu, mogliśmy spokojnie włożyć fajne zawieszenie. To nie jest problemem, nie uparliśmy się, tutaj zawieszenie jest troszeczkę pokombinowane, jest przerobione, natomiast nadal z wyglądu tak, jest to zawieszenie z epoki. Co więcej, robimy taki detuning, zamiast dwóch tarcz hamulcowych z przodu będzie jedna, bo to zupełnie wystarczy do czegoś takiego.
Paweł, gdzie informacje o starcie, gdzie zaglądać?
Wszystkie informacje będzie można znaleźć na stronie rajdu na pewno. Na pewno można się kontaktować z nami, też chętnie pomożemy.
Ja osobiście pisałem ten regulamin, więc jeżeli ktoś będzie miał jakieś problemy regulaminowe, zapraszam do kontaktu, bardzo chętnie pomogę. Regulamin jest prosty. Robimy motocykl, który ma wyglądać jak Dakarówka, ma być zgodny z epoką. Oczywiście troszeczkę rzeczy można pozmieniać, ale tylko po to, żeby go upodobnić do swoich rajdowych odpowiedników, tak? Jedziemy.
Na zakończenie zadam Ci takie bardzo podstawowe pytanie. Jak znajdujecie czas na tyle formuł, w których bierzecie udział, przy okazji jeszcze prowadząc fajną firmę?
Czy każdy ma dokładnie tyle samo czasu. Wszyscy mamy dwadzieścia cztery godziny dziennie. To jak nimi dysponujemy, tak, jak nimi zarządzimy, jest to prywatna sprawa każdego. Ostatnio właśnie jeden z moich kolegów, który wiecznie nie ma czasu, on cały czas mówi: Jezus, nie mam czasu, Jezus, nie mam czasu, chwali się, że właśnie przeszedł najnowszą zresztą polską produkcję, grę i na to czas znalazł. A na budowę motocykla wiecznie mu brakuje, więc to nie jest kwestia, czy mamy tego czasu więcej, czy mniej, bo wszyscy go mamy tyle samo. Jak ktoś woli siedzieć przed komputerem i grać w gry, co skądinąd jest świetną zabawą, to niech nie mówi, że nie ma czasu na motocykle, bo on go ma, tylko woli go wykorzystywać w inny sposób.
No chyba, żeby miał szansę testować tor, zanim na nim wystartuje na komputerze, to takie zabawy polecamy.
Tak, ja jak najbardziej, yy, nawiązując do poprzednich naszych filmów, gdzie nakręciliśmy, gdzie kręciliśmy i mówiłem o tym, że będę jeździł w czeskim road racingu, jestem właśnie na etapie oglądania codziennie ze dwa, trzy razy filmiku z Chorzyc, gdzie chcę startować. To jest bardzo trudny tor, tor naturalny, tak, to jest road racing, więc tam trzeba się tych zakrętów nauczyć, jest ich trochę i faktycznie granie, Czesi odpalili taką grę, żeby można było sobie właśnie poćwiczyć jazdę po tym torze. Gram. Jest to jedyna gra, w którą gram.
No właśnie, i tak wyglądają plany na najbliższy rok. Nie jedyne plany stajni motocyklowej. Paweł, naprawdę jestem pełen podziwu i szacunek. No, mam nadzieję, że materiały z tej imprezy się pojawią w Motośladzie.
Tak, zadbamy o to, żeby na pewno były, zadbamy o to, żebyście również jakby finał tego motocykla, pierwsze odpalenie, żeby go pokazać za waszą pomocą. Nie zdradzimy pierwszego odpalenia, zaczekamy na was.
Super, czekam. Dzięki wielkie.
Dziękuję i do zobaczenia.
Motowizjonerów, korzystam z takich pięć minut refleksji, bo właśnie jedna z naszej załoga w międzyczasie ładuje swoją karta telekomunikacyjna lokalna, żeby was powiedzieć, że stylu jazda w R P A jest po prostu fantastyczny. Mieliśmy pierwszy tysiąc kilometrów i zero przecinek zero problemu, ani jedna trąbienia, ani jedna taka kłótnia uliczna, które w Wietnam ja każde pięć minut bym czekał, ani jedno taki mądrale, które e, przeszkadzał, więc idealne się prowadzi w R P A, mimo tego, że odwrotny, bez najmniejszego problemu możecie się przemierzyć i e, respektują absolutnie wszystkie te zasady. O, myślałem, że kolega miał dziura, <laughs> natomiast nie, tylko, tylko było e, kamień. Znajdujemy się teraz w takie małe miasteczko, ale za niedługo będą te ciekawe rzeczy przez, pod oceanu. Zapytamy naszego Renato, jak się czuje. Bardzo dobrze. Thumb up, więc dzisiaj najdłuższej Najdłuższa trasa naszą drogę. Chcę dodać parę plusy o B M W G S osiemset pięćdziesiąt. Ta forma, jak powiedzieliśmy, powieszenia jest idealnie uregulowana, żeby jeździć z pasażerem też w sposób wygodny i zregulowania też elektroniczna, więc wielki plus. I powiedzmy, że ten temat szyba dla mnie cały czas nie pokona mi, ale też muszę powiedzieć, że kolejny plus są wibracje, które są dużo mniej niż na ten starszy model, który testowałem, B M W osiemset. Więc e, e, nawet <laughs> dostaliśmy motocykle umyte, bo po safari e, wczoraj część byliśmy na e, off-road, więc e, e, perfekcyjny ten, tego tour operator naprawdę nie można nic zarzucić, bo jest tak typowy, tip-top, więc każdy szczegół, nawet fakt, że zapomniałem o krema opalająca, od razu pani Agnieszka <laughs> pomogła i krema trzydzieści jest na mojej czołku. Uważajcie, bo ten słońce tu lubi być taki bezpośredni, więc nie chcecie wracać z taki kolor krab. Więc styl jazda R P A number one.
That smell in my head is my baby, takes me on a ride. Under my leg she drives me crazy, it's party all the time. Window shopping around the city, that's how we feel alive. She's not jealous, she's my beauty. When I caress, I get a smile. Up and down in our relation, it's something we go through.
Jeszcze nie jest przegląd e, dobrej nadziei, ale nadziei nie brakuje. Piękne słońce, dwadzieścia dziewięć stopni i tam e, po drugiej stronie już e, mamy nasza modelka z tej edycji, taki B M W, który Renato e, bardzo, e, bardzo doskonale dominuje. Więc e, temperatura wysoka. Próbujemy teraz się bawić z drony. <laughs> Czas pokaże.
Il tuo respiro più profondo un mondo aprirà, se lo vorrai.
Zapraszamy na premierowy odcinek Motośladu w czwartek o dwudziestej drugiej. Poprzednie odcinki Motośladu możecie zobaczyć na Facebooku Oczami Ostrego.
Potrai capire quanta vita ancora c'è.
Sponsorem programu jest Triumph Polska. Marka A D B L, producent profesjonalnych kosmetyków samochodowych. Malaguti na dobry początek, rider store kropka p l. Masz kolizję drogową? Dzwoń, my się wszystkim zajmiemy. Centrum Motoryzacji Bemowo. Sponsorem programu jest marka Indian Motorcycle. Partnerem medialnym programu jest Antyradio.